dwudziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku łódzka Atlas Arena stała się miejscem magicznego koncertu Dody w ramach trasy Equerie Tour. Podczas tego spektakularnego show, które artystka przygotowała dla swoich fanów, niestety pojawiła się niewielka wpadka. Doda nie zwalnia tempa, podbijając serca publiczności kolejnymi koncertami, realizując swoje artystyczne marzenie pod nazwą Dream Show. Fani mieli unikalną szansę przyglądać się kulom świetlnym przygotowań do trasy dzięki specjalnemu reality show. Pomimo ogromnego profesjonalizmu, koncert w Łodzi nie obył się bez pewnego zakłócenia spowodowanego drobnym problemem technicznym, który momentami zmusił gwiazdę do utraty cierpliwości. W trakcie jednego z utworów Doda musiała zmagać się z usterką odsłuchu, co skłoniło ją do zwrócenia się z nietypowym wezwaniem do jednego z kolegów z zespołu: poproszę tu. Może mi ktoś pomóc z odsłuchem? Dziesiąty raz pokazuję. Nie wiem, czy robię to zbyt subtelnie, więc powiem niesubtelnie. No chodź tu. Na szczęście kilku sprawnie działających techników natychmiast przybiegło na ratunek, a Doda z humorem skomentowała sytuację. Teraz nagle siedem chłopów. Później, prosząc o zmniejszenie głośności, wyznała, że drży tak głośno, że sama siebie nie słyszy. Po chwili wszystko wróciło do normy, a artystka mogła kontynuować swoje magiczne Dream Show. W rozmowie z Dzień Dobry T V N Doda ujawniła, że Equerie Tour będzie jej pożegnalną trasą koncertową. Wyraziła ogromną radość z możliwości zakończenia kariery estradowej w tak imponujący sposób, podkreślając, że chce zaskoczyć i podarować coś niezapomnianego swoim wiernym fanom. Artystka podzieliła się także marzeniem o stworzeniu w Warszawie polskiego odpowiednika Las Vegas, gdzie rokrocznie prezentowałaby jeszcze bardziej rozbudowane i spektakularne show, tworząc niepowtarzalny klimat muzycznego święta.